Dzień dobry, witam szanowne grono sadowników, sadowniczek. Tak u mnie wygląda gala Brookfield. Niby kolorek jest, ale jeszcze myślę, początek września zaczynamy zbiór. Nie wcześniej. Odpowiedni już mamy czas na wjechanie z następnymi preparatami. Jest to preparat Haskon na wybarwianie. Robię tylko Rubinstara, Idareta i Prince'a i Galę Mast. Gali Brookfield nie robimy, ponieważ ona jest sama w sobie już ciemna i można jej zaszkodzić. Na dzień dzisiejszy gala ma 66 mm. Co do Haskonu, robimy 3 zabiegi, tak jak u mnie. Na Idareta robię 3 zabiegi w odstępach 7-dniowych, dawka 5 litrów na hektar. Zakwaszamy wodę do 6,5, robimy na noc, żeby się na spokojnie to wchłonęło. I takich zabiegów robimy 3. Na Prince'a robię 2 zabiegi, też w dawce po 5 litrów na hektar. No i w Galę Mast robię 3 zabiegi, też co 7 dni w dawce 5 litrów na hektar. Do Haskonu nic nie dodaję, robię to osobno i tutaj nie ma pomiłu. Trzeba się troszeczkę najeździć, ale efekty potem są zadowalające. Przy tych odżywkach właśnie trzeba pamiętać o dostarczeniu dużej ilości wapnia. No niestety, ale musimy te komórki jakoś zapełnić, żeby one nie były puste, żeby nie chciało nam to gnić, żeby nie chciało nam to wszystko pękać. No i dlatego chlorku wapnia w tym roku około 12 razy będzie zastosowane. Zagęszczam teraz zabiegi co 7 dni.
I dawka 6 kg na hektar. Cały czas jedziemy 6 kg na hektar. Nie zwiększamy, żeby nie poparzyć liści, broń Boże. Gala na dzień dzisiejszy ma 6,9. I będziemy ją rwać dwuetapowo, dlatego że jest nierówna. Jest nierówna ta gala i trzeba najpierw te ciemne zerwać i potem ona doleci. 6,8. Mierza największe, te co do zbioru. Zerwie się raz, potem się drugi raz zerwie, reszta doleci. Także teraz jest taki intensywny, znów się zrobił okres, kiedy musimy dostarczyć dużo wapnia. Krzem 3 razy, no i jeszcze doszedł teraz haskon. Także widzicie, opryskiwacz nie ma lekko u mnie, no ale po to się inwestuje, żeby coś z tego mieć, moi drodzy. Co do gali. Ja najchętniej bym zrobił galę do 7,2, czyli taką jak tu mamy 7,28, to i to już do zbioru. A dlaczego? Ponieważ pompowanie gali 7,5, a nawet 8 jest to nieekonomiczne. Po prostu nas to wypompowywuje z kasy. Gala jest to odmianą drobnoowocową i to nie jest w jej kwestii, żeby ona rosła 7,5, 8, 8,5. To jest po prostu nienaturalne i my zmieniamy strukturę tych odmian. To ta gala, ona jest ładna, jak jest zrobiona do 7,2, 7,5, a po drugie to nie ma sensu, żeby ją przebijać na 7,5 w górę, ponieważ od 7 jest jedna cena. No chyba że znajdziemy jakiegoś szaleńca, który będzie nam dopłacał, jeszcze rozsortowywał powyżej. Także dla mnie rozmiarówka 7,2 jest idealna, dlatego że oni zawsze sortownie ustawiają 7, 7 i tam z hakiem jeszcze troszeczkę, więc 7,2 jest bezpieczne dla nas i wtedy wszystko jest zaliczane do 7. I ona wtedy jest twarda, w miarę długo leży, nie ma problemu. Czym większe jabłka, tym większe rozrzedzenie wapnia w komórkach i przyrody nie oszukamy. 6,5. 6,5. Także już tutaj niech ona sobie dojrzewa. 6, 7. Niech ona sobie już tutaj dojrzewa i będziemy powoli szykować się do zbioru. Gali miało nie być, a jednak jak zaczęło rosnąć, zaczyna zapełniać te struktury między liśćmi, w koronie się zapełnia. Jest jabłka, jest jabłka. Ładnego jabłka może będzie mniej.
7,3 nawet. I ładnego jabłka może będzie mniej. I dlatego walczymy w tym roku o dobrą cyfrę. Jaką dobrą cyfrę? Najlepiej 2,5 złotego za wagę w skrzyni od 7. To by było dla mnie satysfakcjonujące. Ale co przyroda i co los pokaże, nie wiem, zobaczymy. Nic na razie nie liczymy. Trzeba na razie dociągnąć do końca, zerwać, schować i targować się o cenę. Tu mamy takie duże. 6, 6, 6, 3. Myślałem, że większe jest. 6, 7. Tak z daleka wyglądało, ale 6, 3. No i wystarczy. I ona jeszcze do tych 7 to spokojnie, spokojnie naciągnie. 7, 2. 6, 7. Kroiłem jabłka, pestki czarne, jeszcze się nie nadają. Skrobia to jest w ogóle w lesie. Dziesiątka, w ogóle nic się nie odbarwia. Cukru za mało, 7,2. 3 tygodnie jeszcze musi wisieć. No i tyle. Dobra, uciekam, puszczać nawodnienie. Skończyłem kosić trawę, także ja nawet koszenie trawy jest dla mnie pasją. Zapach trawy. Trawka musi być wygolona. Króciutko, jak najkrócej, żeby nie ciągnęła wody. O, także jak na boisku. I do tego uprawa mechaniczna musi być. I myślę, że to jest przyszłość naszego sadownictwa. Uprawa mechaniczna, trzeba to promować. Ale to temat na następny film. Pozdrawiam wszystkich.